Cześć, siemanko, w drugim odcinku z serii Gospodarstwo po wujku, czy jakoś tak. Dzisiaj kultywatorujemy te pole, co na tamtym odcinku się na nim zawiesiliśmy. Jak widzicie, już trochę poza odcinkiem zrobiłem, żeby na odcinek było trochę mniej, ale to mniejsza o to. No i cyk. Lecimy. Dobra. Powiem wam, widzowie, że też dokosiłem ogólnie już tamto trawę. Teraz trzeba ją przetrząsnąć, bo będziemy z tego robili siano. Tylko teraz się tak zastanawiam, czy w kosteczki robimy, czy w belki. Ale chyba raczej kostki, bo i tak tego siana za dużo nie będzie. A kostki łatwiej się będzie dawało dla mnie. A mieszu to. Ale nie wiem, czemu ciągle te, jak to z tyłu koła są takie przysiadnięte, tak jakby się kopał. A nie wiem, mniejsza o to. Już zaraz będziemy kończyli ogólnie te pole. Tak właśnie się zastanawiam, co na tych polach siać w ogóle. Bo o tym nie myślałem ogólnie. Ale to tam mniejsza o to. To zobaczymy. Zresztą jedynkę sobie pojedziemy. Dobra. Trochę się kopiemy, ale to tam mniejsza to. To mówię, są takie mokrzejsze tereny. Też, więc trochę nic dziwnego, że się kopie. Nie wiem, czy tutaj... Nie, co ja w ogóle gadam? Ja nic w ogóle nie chciałem, coś mi się pomyliło. Co ja chciałem powiedzieć, ale mi się o to, co ja w ogóle chciałem powiedzieć. No dobra, to już tu jeszcze tam poprzecznie pobierzemy. I tak naprawdę to już skończone mamy pole. To jedno. Jeszcze tam te drugie zostaje.
No znaczy tamte dwa jeszcze. Ale na jednym mam w planach zasiać łąkę, bo ta jedna łąka z roku na rok na mniej mi starcza, bo z roku na rok mam też trochę więcej tego bydła, bo w tamtym roku ogólnie miałem tylko tą jedną oborę i no tak mi wystarczało i tam jakieś tam resztówki były na następny rok, tak jakby to powiedzieć. Odkąd mam te dwie obory, czyli od tego roku, to szybko idzie to siano, więc też dużo go potrzebujemy. O, tu sobie polecimy, tak tu cofniemy. Antycofała co? O, tam ta, jak to 60 stoi. Powiem wam, że to tak trochę mało tego miejsca jest na wykręcanie, ale chyba już nic nie zrobię. Jak widzicie, już mi się nie buguje tutaj. Już wiem, przez co to tak mi się bugowało, ale mniejsza o to. Chyba że jeszcze mi się zbuguje raz. Ale tak to na razie się nie buguje, więc git jest. Dobra, poczekamy i idziemy do 30. Sobie miał się przejechać. O, odpaliło, odpaliło. Sobie tu zamkniemy maskę, bo z maską otwartą nie będziemy jeździli. Ona chodzi. Czekajcie, podgłosimy sobie, bo ona jest jakaś cicha. Dobra, i teraz to jest... Dobra, teraz trochę za mocno. No 30 może być, bo nie jest najgorzej ogólnie, ale nie wiem, jak to na nagraniu słychać właśnie. Więc trochę słabo. Ale mówię, mniejsza o to. Podczepimy przetrząsać. O kurczaczki, zbugowało się trochę. Ale już się odbugowało, więc git. I co, przetrząsniemy. To wie dlaczego tu to tak jest przyjechany, to ten wie, był na poprzednim odcineczku. Właśnie tak jak zbierzemy tą trawę, to będę musiał zasiać sobie. To tak na pewno nie zostawię tego, bo to brzydko wygląda. I powiem wam, że może jednak trochę będzie tej trawy, choć to tak nie wyglądało. No.
O. Dobra, niech tak będziemy jechali. Nie wiem, czy on tak się buguje, czy co? Bo trochę jakby się bugował. Ta, znaczy bugowała ta 60, 30. A tam same Ursusy na gospie. Znaczy, nie wiem, czy MF-a mam nazywać Ursusem, czy nie, bo to tak jest, no Ursus Masejem stworzyli go. To jakby jest Ursus Masejowy, czy jakoś tak, czy Masej Ursusowy. Dobra, mniejsza o to. Co ja wygaduję w ogóle. Przetrząśniemy i pojedziemy chyba wtedy, jak przetrząśniemy, to zaczniemy wtedy jechać siać albo od nowa pojedziemy kultywatorować. Choć już kultywatorowanie mieliśmy na odcinku, to siać będziemy pewnie. Dobra, rura. Dwójeczka. Dobra, niech dwójeczką już będę cisnął sobie. Dobra. Tutaj rura. O. Takie to już od razu przetrząśniemy, żeby już nie zostawiać sobie na później. Dobra, lecimy. Dobra, tutaj. I tak się teraz zastanawiam, jak tu jeździć, czy dookoła. To jeszcze raz przejadę dookoła i wtedy będę już prosto jeździł. O. Cyk. Tutaj jedziemy. Jak widzicie, w 30 mam wyzerowane motogodziny, bo ona też niedługo będzie sprzedawana. A wiecie, czym mniej motogodzin, tym lepiej dla mnie. Więc za więcej ją się sprzeda. Choć nie wiem, czy ktoś mi uwierzy, ale może ktoś, jakiś głupek tak zwany, wierzy. Ale mniejsza o to. Teraz widzę, że mówię dużo mniejsza o to, ale nie wiem czemu w sumie. Tak sobie po prostu mówię. Dobra. Przetrząśnij. Teraz będziemy prosto jeździli. Wyrównamy to sobie, bo czemu by nie.
O, tutaj ten tempomacik sobie włączymy. Tak jak na tamtym odcinku mówiłem, gram na precyzyjnym, więc to będzie, nie wiem, czy łatwiejsze, czy trudniejsze. Nie wiem właśnie, czy to będzie łatwiejsze, czy trudniejsze. Bo tak szczerze to grałem kiedyś na precyzyjnym, ale nie rozumiałem go. A teraz już tak trochę kumam, o co w tym chodzi. A nie tak jak kiedyś, że sobie ten, jak to powiedzieć, wgrałem precyzyjny, rozdałem jakąś tam dawkę gnojowicy czy tam obornika. Później nic z tym nie robiłem albo zasiałem. Nie wiedziałem, czy dobrze rośnie, czy nie. Teraz już trochę tam się douczyłem na tym, bo już trochę grałem na tym. Więc innych rzeczy mogę nie wiedzieć, ale tak to wiem niektóre, no większość rzeczy chyba. Ale raczej tak. No. Dobra, tutaj tak lecimy. O, dobra. Wyrównamy to. Cyk. Dobra. Już tutaj. No, zaraz będziemy mieli przetrząśnięte ogólnie. Więc to będzie git. I chyba odszczepimy to wszystko od 30 i od 60 odszczepimy. I będziemy kończyć odcineczek. Chociaż nie wiem sam sobie teraz, ale pewnie tak, bo już będzie tak całkiem sporo trwał. Mówię, nie chcę, żeby trwał jakoś za długo odcinki, więc też jakby to powiedzieć, nie wiem w sumie, ale wiem tyle, że kończę. O, tutaj ten też tak. Jakby tak tu przejechać troszkę. O.
Dobra. Tutaj. Tak lecimy. I skończyliśmy już przetrząsać. Więc git jest ogólnie. Ale ładna wymalowana trzydziestka. Dobra, wracamy już i odczepiamy wszystko. Dobra. W biegu też skończyliśmy już. Cofamy, cofamy. Tak gdzieś tu położymy. To tym przetrząsać, ale nie do betoniarki chodź. Proszę bardzo. Tutaj chcę. Do betoniarki nie chciałem go chować. No. Lecimy. Tak tutaj. No. Tak tu. Odkładamy ją na miejsce, na którym stała. Otworzymy maskę. Potem jeszcze będziemy dorabiali coś tam nie. I wsiadamy do 60. Podnosimy kosiarkę. O. Dobra, mniejsza to nie będziemy ją gazowali bez powodu. Dobra. O kurczaczki. Dobra. No weź stój. 60. Odczepiamy już. Przyjdziemy. Postawimy ją do tego, do wiaty. No to wiata jest. Znaczy, nie, wiata to jest chyba, a nie wiem w sumie zresztą. Stodoła to jest takie, wiata to jest, wiata. Nie, to jest wiata właśnie do wiaty. Ale podczepimy już silniczek. No. Przygotowujemy się już do siewów.
Tutaj. O. Przyciszymy sobie dźwięki, bo pewnie mnie słabo wtedy słyszeliście. Tutaj cofam. Ogólnie ta 60 jest bardzo fajna, tylko minus jest taki w niej, że ona bardzo też wolno cofa. A ten MF, nie wiem, czy ma jakieś minusy. Ma chyba jeden minus, ale nie pamiętam jaki. Właśnie. Ale mniejsza o to, jaki ma minus, a jaki nie ma. O, cyk. Dobra. Do tyłu cofamy. Otworzymy już pokrywę. O. Załadowany, załadowany. I tu widzowie na razie schowamy tu 60. To po co gdzieś idzie. O i cyk, stój. Na razie i czekaj na siebie. Weźmiemy już tego Maseja. Odpalimy. A gdzie ten kultywator stał? A tam do płyty go w sumie włożę, bo ona nie jest używana. Była to tak wybudowana po prostu, żeby było. Więc tu mogę rzecz kłaść, no tak przecież. Dobra. Znaczy, dobra. O, mogę wam zaprezentować jeszcze tą taką maszynę. Taką, o, proszę bardzo. O, to tak zapomniałem. O, i patrzcie co jest. Tutaj tak się to podnosi. O, tak MF tylko dotąd to sięga do góry, a z tą maszyną aż dotąd, więc no fajna maszyna, przydatna jest właśnie. No, takie gospodarstwa no nie z niskim, tak jakby, nie wiem jakby to powiedzieć, ale z takim turem właśnie, co tak wysoko nie dosięga.
No, dobra. To tutaj postawimy to. To MF-a tu postawimy. MF-a tu postawimy. Albo już przypniemy do niego tą zgrabiareczkę, bo nim będziemy zgrabiać w następnym odcineczku. O, tu nic nie ma, nie ma. Mniejsza o to. Czy coś tam jest, czy nie? O. Drzwi się ten tworzyły niechcący. No, dobra. To już przygotowujemy się na następny odcinek. Podnosimy, podnosimy. Cyk. To co widzowie, będziemy kończyli ten odcineczek, szybki odcineczek. I tyle, do następnego, trzymajcie się, cześć.